Jeśli czujesz, że mimo starań twoje finanse nie idą do przodu, ten filmik jest dla ciebie. Warren Buffett ujawnia 15 błędów finansowych, które mogą sabotować twoje dążenie do bogactwa. Być może zauważyłeś, że coś cię powstrzymuje przed osiągnięciem sukcesu, nawet jeśli podejmujesz decyzje, które wydają się słuszne. Te błędy są powszechne, ale niewielu ma odwagę się z nimi zmierzyć. Dziś ujawnimy prawdę i, co ważniejsze, pokażemy Ci, jak je naprawić, aby wreszcie zobaczyć, jak rośnie Twoja pomyślność. Naprawdę, jeśli chcesz zostać bogaty, musisz zostać do końca, bo ostatni błąd jest bardzo poważny. Pokażę Ci, co oddala Cię od wolności finansowej. Przejdźmy do pierwszego błędu, ale zanim zaczniemy, upewnij się, że subskrybujesz nasz kanał, ponieważ kolejne filmy będą serią treści, które pomogą Ci w Twojej edukacji finansowej. Numer 1. Kupowanie markowych ubrań i akcesoriów, wierząc, że dzięki temu wyglądamy na bogatszych. Przemysł modowy doskonale przekonuje nas, że noszenie określonych marek lub eksponowanie określonych logotypów daje nam status i sprawia, że wydajemy się mieć więcej pieniędzy. Jednak prawda jest taka, że często zadłużamy się, aby kupić te ubrania lub akcesoria designerskie, które mają absurdalne ceny, co tylko pokazuje, że mamy źle ustawione priorytety. Pomyśl, jeśli kupujesz rzeczy, których nie potrzebujesz, wkrótce będziesz musiał sprzedać to, co naprawdę jest dla ciebie ważne. Ciekawe doświadczenie dokumentalisty Morgane Spurlocka pokazało, że ludzie mają tendencję do lepszego traktowania tych, którzy noszą drogie, markowe ubrania, nawet jeśli nic o tej osobie nie wiedzą. W teście uczestnicy uwierzyli, że ktoś ubrany w designerski garnitur jest bardziej odnosi sukcesy, godny zaufania i nawet inteligentniejszy niż osoba w zwykłych ubraniach, a to był ten sam aktor. Dowodzi to siły poznawczego uprzedzenia, które wszyscy mamy. Jak powiedział przedsiębiorca i autor David Ramsey, wydajemy pieniądze, których nie mamy, na rzeczy, których nie potrzebujemy, tylko po to, by zaimponować ludziom, których nawet nie lubimy. Prawdziwe bogactwo tkwi w tym, kim jesteśmy wewnętrznie, a nie w tym, co posiadamy. Numer 2. Branie pożyczek o wysokim oprocentowaniu, aby utrzymać styl życia, na który nas nie stać. Wielu młodych ludzi wpada w pułapkę kart kredytowych i szybkich pożyczek, wykorzystując te pieniądze na opłacenie wyjść, prezentów i podróży, nie myśląc o długoterminowych konsekwencjach. Badanie Harvard Business School pokazało, że jest to główna przyczyna osobistych bankructw wśród osób poniżej 30 roku życia. Ankietowani przyznali, że zadłużyli się, aby nie wypaść z planów znajomych, nawet gdy przekraczali dostępny budżet. Chociaż może się to wydawać atrakcyjne w danej chwili, pamiętaj o cennej radzie specjalisty od finansów osobistych. Musisz zmierzyć się z rzeczywistością tego, na co cię stać, a na co nie. Przestań oszukiwać samego siebie.
Zadłużanie się w celu utrzymania stylu życia, który przekracza Twoje możliwości, przyniesie tylko problemy. O wiele mądrzej jest nauczyć się żyć w granicach swoich możliwości, oszczędzać, aby realizować niektóre pragnienia w sposób zaplanowany i stopniowo budować solidny majątek. To przynosi spokój i bezpieczeństwo, zamiast stresu i zmartwień związanych z długami. Numer 3. Zaniedbywanie oszczędności i inwestowania, myśląc tylko o teraźniejszości. Jednym z największych błędów, jakie możesz popełnić w zarządzaniu swoimi finansami, jest odkładanie oszczędzania i inwestowania na później, zakładając, że będziesz miał na to czas w przyszłości. To powszechny błąd. W książce Najbogatszy człowiek w Babilonie sekret budowania bogactwa jest prosty. Odkładaj część swojego dochodu od samego początku i pozwól tym pieniądzom rosnąć. Odsetki składane mają potężny efekt, ale działają najlepiej, gdy zaczynasz wcześnie. Wyobraźmy sobie dwoje rodzeństwa, Andreę i Błażeja. Oboje mają 20 lat i właśnie zaczęli pracę. Andrea postanawia inwestować 200 zł miesięcznie w fundusz z przeciętnym zyskiem na poziomie 8% rocznie i robi to aż do 60. roku życia. Natomiast Błażej postanawia cieszyć się chwilą i zaczyna oszczędzać dopiero w wieku 40 lat, wpłacając 400 zł miesięcznie do tego samego funduszu. Jak myślisz, kto będzie miał więcej pieniędzy na koniec? Mimo że Błażej inwestuje dwa razy więcej, Andrea zgromadzi prawie 885 tysięcy zł, podczas gdy Błażej będzie miał około 380 tysięcy złotych. Powód? Andrea zaczęła wcześniej. Numer 4. Brak wyraźnej kontroli nad wydatkami. Jak powiedział Churchill, pesymista widzi trudność w każdej okazji, optymistą widzi okazję w każdej trudności. Kiedy mówimy o pieniądzach, kluczem jest realizm. Nie można poprawić tego, czego się nie mierzy. Badanie przeprowadzone przez Gallupa wykazało, że tylko 32% rodzin kontroluje swoje dochody i wydatki w sposób zorganizowany, co prowadzi do małych wycieków pieniędzy, które sumowane mogą mieć ogromny wpływ. Ekspert w dziedzinie przedsiębiorczości, Tim Ferriss, proponuje proste ćwiczenie. Zapisuj każdy wydatek, który ponosisz przez 30 dni, bez wyjątku. Na koniec miesiąca podziel te wydatki na kategorie niezbędne, okazjonalne i zbędne, a następnie sumuj kwoty. Wyniki mogą być zaskakujące i pomogą Ci uzyskać większą kontrolę nad tym, co naprawdę jest ważne. Jak mówi przysłowie, to, co mierzone, jest ulepszane. Czy słyszałeś już o tych błędach, które bogaci starają się unikać? Zostaw komentarz poniżej, mówiąc, czy to Twoja pierwsza styczność z tymi informacjami, czy może już je znałeś. Chętnie przeczytam Twoje odpowiedzi i pomogę w razie jakichkolwiek wątpliwości. Numer 5. Przepłacanie za podstawowe usługi, takie jak prąd, internet czy telefon.
W codziennym biegu łatwo zaakceptować usługi, które mamy, nie zastanawiając się nad szukaniem tańszych opcji lub negocjacjami. Raport Federalnej Komisji Handlu Stanów Zjednoczonych szacuje, że przeciętny konsument traci od 200 do 400 dolarów rocznie, nie szukając lepszych ofert lub nie próbując targować się o zniżki. Prosta 5-minutowa rozmowa telefoniczna, sprawdzenie nowych planów, poproszenie o zniżki lojalnościowe lub grożenie zmianą dostawcy może przynieść spore oszczędności. Jak mówi specjalistka od efektywności, Erika Mills, traktuj usługi jak każdy inny produkt. Czy zapłaciłbyś pełną cenę na metce bez wcześniejszego rozeznania? Dlaczego więc miałbyś to robić z rachunkami za prąd czy abonament telefoniczny? Numer 6. Daj się ponieść ofertom i promocjom, które prowadzą do niepotrzebnych zakupów. Nieustannie jesteśmy bombardowani reklamami, które wywołują w nas poczucie pilności, z hasłami takimi jak oferta ograniczona czasowo lub kup teraz, zapłać później. Problem polega na tym, że często te okazje nie do przegapienia skłaniają nas do zakupu rzeczy, których w rzeczywistości nie potrzebujemy lub które po krótkim czasie zostaną zapomniane. Dzieje się tak dlatego, że emocje biorą górę i dajemy się uwieść promocji. Badanie creditcards.com wykazało, że 85% ludzi przynajmniej raz padło ofiarą takiej pułapki, wydając od 100 do 1000 dolarów na zakupy impulsywne. Kluczem do unikania tego typu sytuacji jest prosta zasada. Zanim dokonasz zakupu, żądaj sobie szczere pytanie, czy naprawdę tego potrzebuję, czy tylko poddaję się emocjom związanym z ofertą? Czy będę tego używać za miesiąc? Czy warto zajmować tym miejsce w moim domu? Pomyśl teraz, a co by było, gdybyś zamiast tego zainwestował te pieniądze w swoje kształcenie? Numer 7. Brak funduszu awaryjnego na nieprzewidziane wydatki. Życie jest pełne niespodzianek, pęka opona, pęka rura wodna albo musisz pilnie pojechać do chorego członka rodziny. Właśnie dlatego eksperci finansowi zawsze podkreślają, jak ważne jest posiadanie funduszu awaryjnego w wysokości co najmniej 3 do 6 miesięcy wydatków. Jak powiedział miliarder Mark Cuban, pieniądze, które nie są zaplanowane, znikają. Lepiej być przezornym jak mrówka, niż lekkomyślnym jak konik polny. Numer 8. Wydawanie zbyt dużo na technologię, której prawie nie używamy. W erze najnowszych gadżetów elektronicznych istnieje cicha presja, by kupować najnowsze wydanie, nawet jeśli sprzęt, który już posiadamy, działa perfekcyjnie. Badanie MIT Technology Review wykazało, że cykl życia smartfona wynosi zaledwie 21 miesięcy, zanim zostanie wymieniony na nowszy model. Wymiana laptopów, tabletów, telewizorów czy konsoli do gier przy każdej nowości nie tylko obciąża portfel, ale także szkodzi środowisku, generując tony odpadów elektronicznych. Według Greenpeace tylko 20% tych odpadów jest odpowiednio recyklingowanych. Może nadszedł czas, aby docenić to, co już mamy, i spróbować dać tym urządzeniom drugie życie, zanim po prostu je wyrzucimy.
Numer 9. Samoleczenie się lub odkładanie badań profilaktycznych. Nasze ciało to najważniejsze narzędzie, które mamy do życia, ale często zwracamy na nie uwagę dopiero wtedy, gdy coś zaczyna się psuć. Według Panamerykańskiej Organizacji Zdrowia 30% pieniędzy wydawanych na opiekę zdrowotną idzie na zakup leków bez recepty. Oprócz tego, że jest to ryzykowne dla zdrowia, ten rodzaj wydatków często okazuje się niepotrzebny i nie rozwiązuje problemu. Znasz to powiedzenie, lepiej zapobiegać niż leczyć? Jest ono całkiem trafne, gdy chodzi o dbanie o zdrowie. Choroby takie jak cukrzyca, nadciśnienie czy otyłość, gdy zostaną wykryte na wczesnym etapie, są łatwiejsze i tańsze w leczeniu. Co ważniejsze, zapewniasz sobie znacznie lepszą jakość życia. Jak powiedział dr David Katz, specjalista w dziedzinie medycyny prewencyjnej, traktujemy zdrowie jako priorytet dopiero wtedy, gdy je tracimy. Inwestowanie w badania profilaktyczne i utrzymywanie zdrowych nawyków to jak posiadanie polisy ubezpieczeniowej, która chroni to, co mamy najcenniejsze, naszą witalność. Jeśli podobają Ci się te treści, jestem pewien, że spodoba Ci się kolejny film, który pojawi się na powyższej karcie. Odkryj 8 kłamstw, które sprawiają, że jesteś biedny, a o których nie wiedziałeś. Nie przegap tego! To złota wskazówka, która pomoże Ci szybko się wzbogacić. Kliknij tam i sprawdź. Numer 10. Pozwalanie, by tytoń, alkohol i narkotyki pochłaniały Twoje pieniądze i niszczyły przyszłość. Palenie, nadmierne picie i używanie narkotyków nie wpływa tylko na Twoje zdrowie fizyczne i psychiczne, ale może również poważnie zrujnować Twój budżet. Według danych Centrów Kontroli i Prewencji Chorób, CDC, łączny koszt palenia w USA przekracza 300 miliardów dolarów rocznie, wliczając w to leczenie i utratę produktywności. Dla przeciętnego palacza oznacza to wydatek ponad 2000 dolarów rocznie wyłącznie na papierosy. Teraz wyobraź sobie, co mógłbyś zrobić z tymi pieniędzmi, gdybyś przeznaczył je na coś, co naprawdę wzbogaci twoje życie. Nadużywanie alkoholu i narkotyków ma podobne konsekwencje. Oprócz wysokich kosztów zdrowotnych, te nałogi mogą prowadzić do utraty pracy, obniżonej produktywności, a nawet problemów prawnych, co generuje ogromne wydatki. Nie wspominając już o kosztach pośrednich, takich jak wyższe składki na ubezpieczenie zdrowotne oraz zniszczone relacje osobiste, które mogą wpłynąć na stabilność finansową na dłuższą metę. Numer 11. Płacenie za siłownie, kluby czy usługi, z których prawie nie korzystasz. Na początku motywacja jest silna, zapisujesz się na siłownię lub wykupujesz subskrypcję na usługi online, które obiecują poprawić Twoją formę, umiejętności lub sprawić, że staniesz się ekspertem w jakiejś dziedzinie. Ale z czasem zapał znika, a pozostaje tylko comiesięczna opłata za coś, z czego praktycznie nie korzystasz. Według danych TRM, startupu specjalizującego się w wykrywaniu niepotrzebnych wydatków, przeciętny Amerykanin traci około $500 rocznie na subskrypcje, z których nie korzysta. Zastanów się, co mógłbyś zrobić z tymi dodatkowymi pieniędzmi.
Jak sugeruje Paula Pant, autorka bloga Afford Anything, bądź brutalnie szczery wobec siebie, jeśli chodzi o szansę na korzystanie z danej usługi. Jeśli są one mniejsze niż 50%, natychmiast zrezygnuj. Numer 12. Zaniedbywanie prewencyjnej konserwacji domu, samochodu i innych dóbr. Kiedy brakuje pieniędzy, łatwo jest odłożyć na później wydatki związane z konserwacją, takie jak wymiana oleju w samochodzie, naprawa dachu czy przegląd instalacji wodociągowej. Ale to błąd, który może kosztować Cię o wiele więcej w przyszłości. Badanie przeprowadzone przez Instytut Ekonomii i Pokoju pokazało, że każda złotówka wydana na konserwację zapobiegawczą może zaoszczędzić aż 7 zł, które musiałbyś wydać na kosztowne naprawy w przyszłości. To nie kwestia obsesji, a raczej planowania. Proste rzeczy, takie jak coroczny przegląd samochodu, dbanie o zdrowie zwierząt domowych, regularne czyszczenie kuchenki czy wymiana filtrów w klimatyzacji, mogą zrobić ogromną różnicę. Takie drobne zabiegi wydłużają trwałość Twoich dóbr, a na koniec dnia zawsze taniej jest coś utrzymać, niż wymienić. Przechodzimy do kolejnego błędu, ale zanim to zrobimy, zauważyłem, że jeszcze nie dałeś lajka pod tym filmem. To bardzo ważne, aby YouTube nadal pokazywał nasze filmy dla Ciebie i abyśmy mogli dostarczać Ci więcej porad, które poprawią Twoje zdrowie. Jeśli podoba Ci się ten materiał, zostaw lajka, to szybkie, łatwe i darmowe. Numer 13. Marnowanie jedzenia przez kupowanie zbyt dużych ilości lub brak planowania posiłków. Pójście na zakupy spożywcze na pusty żołądek to pułapka. Wszystko wydaje się smaczne, a rezultatem jest wózek pełen produktów, których nie potrzebujesz lub które wylądują w śmietniku, zanim je zużyjesz. Badanie Uniwersytetu Cornell wykazało, że 25% budżetu żywnościowego rodzin marnuje się na jedzenie, które trafia do kosza. Jednak wpływ nie ogranicza się tylko do finansów, dotyczy również zasobów naturalnych, które marnujemy. Według ONZ, gdybyśmy zmniejszyli o połowę marnowanie żywności, moglibyśmy wyżywić ponad miliard ludzi. Poświęcenie kilku minut na zaplanowanie posiłków na tydzień i trzymanie się listy zakupów może przynieść ogromną różnicę, zarówno dla Twojego portfela, jak i dla planety. Numer 14. Niekorzystanie z programów lojalnościowych czy cashbacku podczas codziennych zakupów. W codziennym pędzie łatwo jest zignorować korzyści, jakie mogą przynieść programy lojalnościowe czy cashback. Jednak poświęcenie czasu na zrozumienie, jakie korzyści oferują Twoje karty czy sklepy, może zrobić dużą różnicę w dłuższym okresie. Raport opublikowany przez serwis inwestycyjny Golfinho wykazał, że przeciętna rodzina może zaoszczędzić do $770 rocznie, korzystając z programów lojalnościowych, takich jak punkty, mile, zniżki lub zwroty gotówki. Dziś prawie każdy sprzedawca oferuje jakiś rodzaj zachęty dla lojalnych klientów. Klucz do sukcesu jest prosty. Skoncentruj swoje zakupy na kilku strategicznych miejscach, w których naprawdę wydajesz pieniądze i maksymalnie wykorzystaj oferowane korzyści. Jak sugeruje ekonomista Ramit Sethi, skup się na kilku programach lojalnościowych, które naprawdę przynoszą korzyści dla Twojego stylu życia i nawyków zakupowych.
Numer 15. Padanie ofiarą oszustw z powodu braku weryfikacji. Z coraz większą liczbą pojawiających się okazji inwestycyjnych, zwłaszcza w świecie cyfrowym, łatwo jest ulec pokusie obietnic typu podwój swoje pieniądze w tydzień lub zarób pasywny dochód bez wysiłku. Jednak wiele z tych kuszących ofert to dobrze zaplanowane oszustwa. Komisja Federalna do Spraw Handlu w USA ujawniła, że w 2022 roku straty z powodu oszustw przekroczyły 800 milionów dolarów, co stanowi wzrost o 30% w porównaniu do poprzedniego roku. Schematy piramidowe, sprzedaż wielopoziomowa czy piramidy finansowe stają się coraz powszechniejsze, dlatego niezwykle ważne jest zachowanie ostrożności. Zastosuj złotą zasadę Warrena Buffetta. Jeśli czegoś nie rozumiesz, nie inwestuj. Jeśli podobał Ci się ten materiał, jestem pewien, że pokochasz kolejny film, który teraz pojawi się na Twoim ekranie końcowym. Nie przegap! To złota wskazówka, która pomoże Ci szybko się wzbogacić. Kliknij i sprawdź. Dziękuję, że dotrwałeś do końca. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby dalej otrzymywać nasze treści. Do zobaczenia w kolejnym filmie.